Dzień dobry, ja jestem Roxton, jesteśmy sobie w ósmym odcinku z Dying Light dwa Stay Human. Tak, ja sobie trochę pobiegałem, zdobyłem trochę parę umiejętności, sobie to wydałem tak samo z tymi. E, pozbierałem sobie trochę grzybów, trochę leków nazbierałem, poznajdowałem różne takie bronie ciekawe i ulepszyłem je. I tak, jestem już na... To jak to się nazywało? A, to jestem na drugiej randze gracza już. I pomyślałem, że dzisiaj wykonamy sobie na zdrowie, czyli...
Ej, ty! Tak, ty! Nie potrzebujesz czasem roboty?
Nie, na razie nie. Bo tak, mam do roboty y, jeszcze ten... Y, y, zrobić tak. Y, tutaj misję dla ludzi z bazaru. Widziałem, że tam są chyba dwie czy trzy misje w środku. Ale na razie zrobimy sobie misję, która się nazywa Na zdrowie. Misję poboczną, którą dostałem. Tak, yy, marka dostawcę wody albo i znajdź myśliwego Hansa, zanim wypije. Dobra, więc chyba pierwszy ruszymy sobie do Hansa. Czy mi tam coś oznaczyło? Tak? Nie. A, dobra, to jest tylko to. Dobra, więc ruszymy sobie w tamtym kierunku. To jest akurat pora dzienna, bo jakby nie chcę biegać w nocy dłużej niż muszę. Bo wiem, że dużo zadań jest w nocy i próbowałem kilka opuszczonych sklepów zrobić, ale jest tam strasznie dużo zarażonych, a jest, jeszcze nie jestem pewien, czy dam im wszystkim radę naraz, więc póki co staram się unikać dużych walk, jeśli tylko mogę.
Ciekawi mnie, co się dzieje w Central Loop.
O, na przykład tutaj mamy. Jest ich za dużo. Mógłbym sobie spróbować no to tylko... Jak to zadziała? To jest granat samoróbka, który zdobyłem. A, oczywiście, że przewróciłem tutaj. No, nie podziałało to tak dobrze. Eee, czy ja tu, tutaj chyba mogę doskoczyć? A, no dobra. Stra- strasznie spadam tutaj. Nie wiem, czego czasami się po prostu tutaj nie łapię tych rzeczy. Dobra, chyba tego nawet nie mogę się złapać. Dobra, muszę to wrócić jakoś przejść. Potem będzie prościej, co spadłem. Ale no tak, nie wiem, jakim cudem mógłbym tam wbiec i ich wszystkich pozabijać. Przynajmniej na razie. Przydałby mi się łuk, nie wiem, w którym momencie go dostanę. Po prostu powystrzelałbym ich sobie. A z ludźmi też nie lubię się bić, bo oni straszne uniki robią.
To mi ciężko po prostu tutaj zejść. Wziąłem sobie
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
umiejętność, że dostaję mniej obrażeń, jak ten spadam z dużych wysokości. Bo dwa razy tak zginąłem. A, dobra, metro jest szybką podróżą. To, to w sumie miałoby sens. To, to muszę, będę musiał zrobić w nocy. To sobie zrobię pewnie poza odcinkiem.
Hans? Hans, jesteś?
To było w sumie za proste, jakbym mu tylko powiedział, ej, nie pij wody, okej.
Hans?
O, co do diabła?
Stój! Nie pij tej wody!
Wody! Jakiej wody? O, idiota znów zabrał mnie tę butelkę. Zapomniałby łba, gdyby nie był przyrośnięty.
Mm.
Jak to zabrał nie tę butelkę?
Jak idzie polować, zawsze bierze ze sobą trochę samogonu. Ale tym razem woda została. Zamiast niej wziął wodę.
Gdzie on jest?
A co cię to obchodzi?
Woda, którą dostał od Juliana, może być zatruta.
Poluje. Przy tej takiej e, wojskowej wieży, kilkaset metrów na zachód stąd. Chyba że polazł na korty.
Idę do wieży, a ty sprawdź korty. Szybko!
Czekaj, czekaj! Weź ze sobą tę jego wódę na wypadek, gdyby już coś wypił. Pali tak, że wybije wszystko, co mogło tam być.
<laughs> Sobie, no, na, na, najlepsze, najlepsze lekarstwo, no wiadomo. A dwójeczka będzie tam. Szczerze mówiąc, myślałem, że to ja pójdę na korty. Jakieś spotkanie jest? Bez przeciwników? Nie. Jednak są.
Ty głupi sukinsynu! Leży to!
Pożogę mam na broni.
Spróbuj uniknąć tego, draniu! Dasz radę? Bądźcie czujni! Mam tu coś dla ciebie, dup!
No chodź, chodź.
Tego uniknąć, sukinsynu! Nie dorwę!
Niezły unik.
Dasz radę?
Lepiej było, jakby te zombie mi pomagały.
Jak on to zrobił?
No machnąłem przed siebie.
Tego uniknąć, sukinsynu!
Okej, w końcu mi siadła pożoga, dopiero jak krytyka rąbłem. To nie rozumiem, po co jest przeszukiwanie pustych zwłok. Dobra, i teraz nagroda. Średni. Okej. Tutaj jest to.
Do kurwy nędzy! Niech to szlag!
Hans? Hans?
Ach, stary dureń!
Hans?
Hans. Pytaj Hans.
Hans! Ty jesteś Hans?
Czego chcesz?
Napiłeś się tej wody?
Niestety, smakuje jak szczyny.
Ta szlak! Ta woda mogła być zatruta!
Łyka wziąłem i zaraz wyplułem. Musiałem znów pomylić butelki. Zresztą trudno.
Trudno. Nie boisz się, że możesz umrzeć od trucizny?
E, to.
A kogo to obejdzie? Na pewno nie moją żonę. Chyba mnie już nie kocha.
Kurde, przykre.
To twój bimber. Twoja żona powiedziała, żebyś wypił. Pij, człowieku!
Bzdura.
Co?
<laughs> Tak powiedziała? Moja Anna?
Jej zdaniem ta wódka jest tak mocna, że wypali truciznę.
Ha! Moja żonka! Ha, ha! To chyba jednak mnie kocha, mimo że tak wiecznie narzeka. A mówią, że miłości już nie ma.
Nie, to jest kobiece hobby.
Masz! Poprawiłeś mi humor. A może i uratowałeś życie.
Pomóc ci wrócić do domu?
Nie, dam radę. Zresztą jeszcze popoluję. Wódeczka dała mi kopa.
<laughs> W sumie na co poluję? Okej, teraz trzeba znaleźć Marka. To nie jest jakoś super daleko. Gdzieś tutaj widziałem te drzewa chyba? O, tutaj. Sobie uzupełnię. To jest akurat lepsze w zombiakach, bo mogę po prostu <laughs> naparzać tym jak cepem. Żywice. Czy jeszcze tu zostało? A, tu jeszcze lawenda. A, jeszcze nie przeszukałem zombiaka.
Słuchajcie, to jest Sara.
To nie wiem, o co chodzi z tymi książkami.
Cześć, Sara.
Cześć, Sara.
Muszę po prostu tam postać czy coś? Nie wiem nawet, jak to aktywować. Cześć, Sara.
Sara chciałaby się dzisiaj podzielić opowieścią.
Ty mają jakieś kółka.
Proszę bardzo.
Znaczy spotkania tych. Jakichś ludzi z problemami. Jak tu mam wejść, halo? Chyba że tędy. O, wódeczka. Przedmiot wartościowy. On pewnie gdzieś na górze będzie, albo? W sumie tam mogę kucnąć. Albo na dole będzie? Tylko szafę otworzyć? Mogę.
O, kucnij.
Świetnie, kolejny złodziej wody. W samą porę. No jakby mało było tego, że zarażeni likwidują mi interes.
Przyszedłem, bo Julian mówi, że sprzedałeś mu zatrutą wodę.
Niczego nie zatrułem, okej?
Ach, Julian twierdzi inaczej.
Aha, słuchaj dalej, kolesia, który sprzedał mi mąkę wymieszaną z gipsem.
Kurde, karty kantuje.
Skoro nie jesteś złodziejem, to może pomożesz mi z zarażonymi? Rozpanoszyli się na dole. Jeśli nic z tym nie zrobię, to szybko pójdę z torbami.
Pomogę ci się ich pozbyć, a ty mi powiesz, jak było. Umowa stoi?
Dobra, stoi.
Tą maczetę sobie wezmę. Okej, poszło szybko. O, trofeum zarażonego. Już wiem, po co są te trofea, żeby zrobić te... E, jak to się nazywa? Ulepszyć sobie schematy, bo ulepszyłem sobie schemat tych e, medykamentów.
Przesuń się.
A, teraz przyszedł.
<laughs> Jesteś bezpieczny. To teraz, jak było z tą wodą?
No normalnie.
Czekaj. Naprawdę jesteś jednym z tych pieprzniętych pielgrzymów.
<laughs> Pieprzniętych?
Już okej. Trzeba albo żyć z rozbojów, albo być nieźle pieprzniętym, żeby szwendać się po świecie pełnym wirali. Oczywiście pozytywnie pieprzniętym.
Dobra, mów co z wodą.
Mojej wodzie nic nie dolega.
Na bazarze zatruł się nią człowiek. Jak umrze, to będzie na ciebie.
Ach, szlak by to. Dobra. To był wypadek, rozumiesz? Wypadek! To przez tych jebanych złodziei.
No brzmi tak trochę na ruska.
Jak to?
Złodzieje kradną mi wodę. Miałem już dość. I zastawiłem na nich pułapkę.
Więc zatrułeś wodę, żeby pozbyć się bandytów?
E, Niezupełnie. Czy raczej nieumyślnie. Jakiś czas temu wlazł tu wiral. Zabiłem go. I skurwiel wpadł prosto do wanny. Tyle wody się zmarnowało. Wpadłem wtedy na pomysł, jak mógłbym dać tym gnojom nauczkę. Napełniłem kilka butelek wodą po zombie i ustawiłem w widocznym miejscu. Ale ta woda nie miała nigdy trafić na bazar. Ja musiałem po pijaku sprzedać kilka z tych butelek Julianowi. Dam ci całą mąkę, jaką mam i, i jeszcze coś dorzucę. Tylko nikomu nie mów, będzie po mnie.
Obwinią za to Juliana, powieszą go.
O niego się nie martw. Julian to szuja, a szuja zawsze się wywinie. A jak nie, to będzie o jedną szuję mniej. To jak? Dogadamy się?
Nie no, powiem prawdę.
Bądź szczery i opowiedz na bazarze, co się stało. To był wypadek.
Zwariowałeś? A kto potem kupi ode mnie choćby kroplę wody?
Nie dam powiesić Juliana za coś, czego nie zrobił.
Czy się z nim bić?
Pierdolić Juliana! Muszę ratować własną skórę! I ty też nic nikomu nie powiesz.
A!
Kto tam? Mamy tu intruza!
Nie mogę jego bronić? Nie. Dobra, tylko mąkę. Coś tu było do przeszkody. A, te zombiaki dalej. Dobra. Nagrabię mu jeszcze. Nie no, chyba z tego co pamiętam, to Julian chciał się ze mną w miarę dogadać jakoś na ten. Na jakiś biznes. Więc... A tam coś jeszcze było. Szukać. Wody nie mogę wziąć. No i wracam sobie na bazarek. To mogę się trochę uleczyć. W sumie może jednak dałbym sobie radę z tą grupą zarażonych tam, ale nie wiem. Nie chcę próbować.
Że muszę parę tych właśnie trofeów pozdobywać, jak chcę sobie ulepszać rzeczy. Znowu? Bandyczki? Oczywiście, że tak.
Niech ktoś mi pomoże. Czołem, draniu! Zgony Pierdalam! Ty świrze!
No chodź tu! Co taki szybki? A, w sumie nie będę sobie tu broni marnował tak bardzo. Czy mi się przyda. To nie spodziewałem się, że ucieknie. To pierwszy raz, kiedy jeden z nich uciekł. Może tak, że tak bardzo ich rozkwasiłem.
Słyszycie? Spierniczajcie mi stąd! I to już!
A, to jest zadanie nocne. O kurde, dwóch ściągnąłem. Zapominam strasznie o blokowaniu. Nie będę z nim gadał, tym dzieciakiem na górze, bo to jest ten, no pewnie mi odpali noc. A to jeszcze do bazarku dobiec w dzień. Nie no, ale ten rzut to był kurde olimpijski.
Ej, stary, co tak długo? Przeklęty wytrych utknął w zamku.
A gdzieś tutaj są te inhibitory? Dobra, złapałem się. O, jestem akurat przy kryjówce nocnego biegacza, tak? Gdzieś tu powinno być.
A gdzieś tu jeżeli są inhibitory. Idę tędy. A ja to mogę sobie tu bezpieczną strefę odpalić, ale to... Wejść wyżej. Znaczy na drugą stronę.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Nie, jak mam się tam... A to ze ścianą gdzieś tu jest. Dobra. Tylko jak mam się dostać? Na co niby tu mam tu wskoczyć? To nie wejdę. Nie, no muszę jakoś tam środkiem wejść. Nie wiem jeszcze jak. Jest to gdzieś jakieś przejście.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
A dobra, tu jest przejście, dobra, okej. Co na drodze sobie bezpieczną strefę odblokuję. To ile mam inhibitorów? Jeden, czyli dwóch potrzebuję. Mam nadzieję, że to będą dwa. Akurat coś odpalę. Okej. Bezpieczna strefa. Nie, to będzie chyba jeden. A dobra, jest safe. E, jakąś kartkę potrzebuję znaleźć. Notatka. No, kod do safe'u, dobra. E, nie, przedmioty kolekcjonerskie. E, to był... No, to jeden, okej. No, okej, łap mi to. E, jeden. Zero. Jeden. Jeden inhibitor pewnie, tak? Tak, okej. Okay. Dobra, ale to zawsze coś. No to z... Idziemy sobie na bazar. No akurat jeszcze zrobiliśmy sobie te o, jakieś tam aktywności.
Muszę jeszcze po tych nocnych strefach G R pobiegać, żeby sobie właśnie ten inhibitor zgarnąć.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Znowu? Dobra, ale chcę to zadanie oddać. A, bo to jest ta jedna ze stref G R. A to jest się w nocy robi, więc i tak nawet nie chciał, to, to nie mogę tego teraz zrobić. Sorry, sorry. Się modlą do ognia. Wokół zombiaki chodzą.
By uczcić pamięć
No, pogrzeb, dobra.
To chyba jakiś kidia. Jesteś piniatą na tej imprezie.
Ja tu na imprezie, okej. Gość zaczął śpiewać.
Cały sprzęt.
Dowód na to, że nikt nie jest bezpieczny. Nie, jeśli ktoś zdołał łamać las. Ktokolwiek go załatwił, musiał być bardzo silny. Ty wiedziałaś, że ta mała ma tylko sześć lat?
E, dobra, chciałem sprzedać tutaj te kolekcjonerskie. A, nie, nie, nie chcę kupować. To na razie pozostawiam. Nie, to ja nie do sprzedania. Część elektryczna, o, to sobie muszę kupić. Wszystko. Alkohol też kupię wszystki, jaki masz. Żywica to sobie pozbieram. Przewody, przewody sobie też kupię. Yy, utleniacze. Górę. Dobra.
Aiden!
Co się dzieje? Mąż Bebin nie żyje. Julian jest oskarżony o morderstwo przez otrucie.
Aiden, proszę, powiedz im, że to nie ja.
Nie no.
Julian jest niewinny. Jego dostawcy wpadł do wody wiral. Potem po pijaku facet sprzedał Julianowi brudną wodę. Nieumyślnie. To samo powiesz przed Radą Bazaru? Tak. Gdzie ten dostawca? Musi stanąć przed sądem. Marko nie żyje. Zabiłem go.
Było?
W takim razie nic tu po mnie.
Nie martw się, wybaczam ci. Ten kutas Marko dostał, na co zasłużył. Dziękuję, Aiden. Połowa mojej mąki jest twoja.
Tej zmieszanej z gipsem?
Co? Eee, nie. Kto ci tak powiedział? To znaczy... Znaczy, no może raz się zdarzyło.
No wiadomo, każdy kantuje, no nie ma co.
Zatrzymaj gips. Zapłać mi i będziemy kwita.
Dobra. Powiem Bebin, co się stało.
Okay. Kasiorka?
Nie wierzyłam, że zofii biegaczy istnieje. Dla mnie to zawsze były zwykłe bajki.
Wojskowa apteczka. Uuu, wojskową apteczkę dostałem. Gdzie ona jest? Pewnie w ekwipunku, ale nie, czekaj, gdzie to mam? E, tu na leczeniach. No to jest skrzynia z zaopatrzeniem medycznym czasów. A, nie, dobra. No, standardzik. Ale nie pisze, co tam używa. Ale pewnie do, ten, do fulla mnie uleczy. A, ten, ten, to mam te buty złote. Sobie zmienię. O, mogę tu coś ulepszyć? A, bo tu jest rękojeść jeszcze. A, bo ostrza i skórę mogę, dobra. Tak, ale na razie tego sobie nie będę robił. trzynaście, dobra. Okej, więc to było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Cześć.